Dobra widzowie, w tym materiale pokażę wam, czy cubehardowicze dobrze rekrutują. No i co? Zobaczymy, czy się dostaniemy do jakiejś gildii. Jeśli chcecie kolejny taki odcineczek, to napiszcie komentarz. pięćdziesiąt łapek w górę, to zrobię film, jak poprawnie rekrutować. A wiem, że mam doświadczenie w tym i mogę tutaj pokazać wam, jak się to powinno robić. No i ja więcej nie przedłużam, zapra- zapraszam do oglądania. No dobra, najpierw musimy sobie ogarnąć Discorda tak sprytnie, żeby się, żeby nie ogarnęli. No to zróbmy tak, że hity damy sobie na, na, na końcu, gdzieś na końcu sobie damy. E, ja to tak wtedy szybko jakby kursorem tylko przejadę, a jak będą się mnie pytali, to sobie ustawię właśnie tylko, żeby było widać o tą jakby plakietkę. E, dobra. Następnie, żeby tutaj e, się nie skapnęli, jak mamy tutaj Kamashiego, to sobie sprytnie go usuniemy, żeby nie było, że mam kontakt z Kamashim, tak samo z Mabikowskim. Nie wiem kto... O, i z Jawosiem właśnie, trzeba tutaj. Eee, no i co? I tu chyba nie ma już nikogo z hitów. Eee, nie będę usuwał żadnych Discordów, żeby nie było, że ten. Przy okazji wbijajcie na mój serwer eee, Discord. No tutaj idealnie e, dopracowany serwer. Zapraszam gorąco. A teraz idziemy szukać jakiejś gildii z Cubeharda. Widzowie, bo tu piszę, no, piszę tutaj Nowiczek. Zobaczymy, czy tutaj... O! osiemnastka źle napisane, ale reszta jak możesz... Już. To mogę teraz. Dobra, widzowie. Zobaczymy, czy tutaj uda się. Dobra, zobaczymy, czy mnie przeniesie.
No dobra, to cześć.
Dzień dobry. To od czego zaczniemy?
Trochę.
Chcę się tam na spokojnie.
Yy, zaczniemy od pokazania ekranu.
Dobra. Mm, no to masz. Cyk, cyk.
A propos, w tym osiemnastym jest źle napisane, bo yy, tam player, czy jakoś tam inaczej, no nie?
No właśnie nie, nie wiedziałem, o co chodzi za bardzo. A, o to chodzi. No, rozumiem.
Rozumiesz, kim chcesz być, jako co chcesz robić w tej chwili.
Rozumiem. To już bardziej P V P.
Dobra, ekranik.
No, y, ekranik właśnie. Ekran, to, to, to. Co jest? Nie mogę. Trys, ee, czekaj. To, to, to. O, teraz już mogę.
No nie mogę jednak. Ej, ale to ja chyba nie mam uprawnień do ekranu, wiesz? Tak mi się wydaje.
No już ja pierdolę, znowu się zjebało.
No ale serio ci mówię. Albo anedeska mogę podać.
No ja też ci mówię na serio, że...
Two- twoje, twoje połączenie zostało przerwane, non stop.
Teraz? Nie wiem.
Spróbuję.
Nie wiem, wszystko normalnie działało, jakoś po reaktywacji gildii zaczęło się psuć to.
Hmm.
Już chyba z trzy osoby miały z tym problem.
Ale... No jakby faktycznie nie mogę dać ekranu. Jest jakby...
Dobra, chodź P W.
P W? Dobra, to chodź.
Tak jest.
Kropeczka. I cyk. <laughs> Widzę. No, no dobra, teraz chyba mogę podać.
To teraz.
No teraz tak.
Okej, no to... Yy, dawaj Discordy na początek.
Dobra, sto.
Pracuj tutaj myszką, ale nie za szybko, bo mi zaraz coś...
Dobra.
Oj, dobra.
Gildia, Gildia pięć siedem. Ogólnie ja tam byłem, to napisałem i tutaj mam weterana. Weterana i przyjaciela. I ty tylko mam. I członkiem tutaj nie jestem, mogę tylko tu pisać, ale nie jestem członkiem, bo bym miał pięć siedem. Bo jak tam uważasz?
Hmm. Coś tam Feren ma rangę weteran?
No ja... Tak, jestem weteranem, bo ja strasznie długo byłem w pięć siedem, ale od, odszedłem. Bo to już nie jest to pięć siedem co kiedyś, bo większość poszła do Tysynyby. Niestety. Tak samo klubem.
pięć siedem nie ma sojuszu z Nemo?
No, no teoretycznie nie wiem w sumie jak teraz jest. Chyba ma, ale ogólnie tego Klubena nie ma już pięć siedem, Ochmańskiego, który poszedł sobie do Nemo. No to już są ludzie, którzy po prostu ten...
Kubuś Sieciak jeszcze?
No, na przykład tak jest.
W tej gildii? Aha.
No i co? No i tutaj nie ma już tych ludzi. Rozpęda też nie ma.
Hmm. Dobra, no to pokazuję.
No.
Discord.
Dobra. Nerku, Discord zbiór, to mogę...
A Discord zbiórek?
Ws- to jest pięć siedem.
Tak właśnie. Właśnie o to chodzi.
To jest trzynaście zero dziewięć.
Czego jesteś na Discordzie zbiórek?
No to jest trzynaście zero dziewięć.
A.
Mogę odejść jakby.
Ale to wtedy nie było przypadkiem cubehard, no to to by też miało sens.
No to był Cooper wtedy, no.
A, a pokaż na inny kanał. Jakiś węka.
Węglek. dwudziesty szósty zero dziewięć.
Ja nie wiem, czy, gra, czy gra pięć siedem na cosplayu, czy nie.
Mm, szczerze nie wiem, bo nie grałem na cosplayu.
Tak, tak ciekawe. Dobra, jakiś over widzę.
Over. Dobra.
Co to jest?
To jest yy, jeden osiem gildia. Nie ma tu nic związanego z tego, bo poczekaj, żeby ci udowodnić, jeśli znajdę to.
To jest dwudziesty drugi zero dziewiąty, to jest ostatnia, nie, tak, dwudziesty trzeci zero dziewiąty to jest ostatnia aktywność. I tutaj chodziło tutaj, kto jutro gra na Dragonie, czyli to nie jest serwer jeden szesnaście. Zaznacza, kto nie da reakcji, jest no tam wyrzucany z gildii. I to po prostu jest taki, taka gildia dla moich kolegów, takich widzów z jeden osiem. I to nie ma nic związanego z jeden szesnaście.
Ci będzie. A, nie ma związanego. A tutaj się nie zgadzam, macie serwer dla kolegów na jeden szesnaście, ale dobra, idź dalej.
No. A, <laughs> okej, dobra. Eee, Kraina Świętka.
A, próbowaliśmy przechytrzyć.
Nie wiem jak. No dobra. To cosplay Gildia Trzyk.
Gildiaczek.
Tutaj chciałem się zrekrutować, bo poszukuję tej gildii, ale zaraz jakby tego ticketa usunę. Mm, co tu jeszcze jest? Gildia R P L. Wiesz co to są R P L, nie?
Oni grają? Jeszcze nie wiem.
Nie wiem w sumie.
Idź dalej.
Tutaj nie ma nic.
O, Gildia R P L Undertage.
Tu
Super. To się jednak przyjaźnią.
Tango.
Prywatnej.
Tak. Co?
No, byłe, byłeś na ich Discordzie. Bez giga nisko ten Discord, chyba że specjalnie tak dawałeś na dół.
No. No ta. Nie, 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 nie. To w sumie ta. Dobra, co tam jeszcze było? Dori. No to tutaj też nie mam nic.
To.
Tutaj nic. Tu, tu. To nie. O, tu Rapid, to co to jest w sumie? Aha, to jest od Valoranta. No, yy, tutaj jeden trzy trzy siedem. Tutaj coś jeszcze jest? Cactus Community. To to wiesz, co to jest od Raktusa. To Raktus już jest w Nemo.
A to jest C O?
To jest C O, no.
O, zapomniałem.
Ale to Raktus jest z Nemo.
Byłem kiedyś w C O, a zapomniałem.
No i to w sumie wszystko.
Mhm.
<laughs> Nie znalazłeś nic podejrzanego.
Tam szczerze i tak mam zwykle wywalone w te Discordy. Sądzę, że jeśli ktoś idzie na oszusta, to i tak by sobie to łatwo ukrył wszystko.
A. No tak.
Wejdź na P W. I pokaż prywatne wiadomości.
Yy, tu.
Tu jedynie coś mogę szukać.
Dobra.
Mniejsze.
Nie. I tutaj mam przewinę, bo jakby za dużo chłop tutaj mi sprawdzał wiadomości prywatnych. Nie chciałem tutaj dać do filmu, więc akurat tego nie mogę dać akurat do filmiku. No ale potem zobaczę, co się później stało.
Ej, no nie tak szybko, nie tak szybko, nie tak szybko, ja muszę sobie obejrzeć.
No nie! No.
Kurna, Gildia Hit? Dołącz.
Czy hit?
Dołącz, dołącz do Gildii Hit. Nie pokazałeś tego Discorda. No, dołącz. No, tutaj się wyda wszystko.
Ja tu nie mam żadnych rank.
Jak to nie masz?
Ja tu off topic, ja bym miał coś odblokowanego.
Ale masz napis hit w niku.
Dobra, młody.
Dobra, oszust wykryty.
Ale, ale czekaj, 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 nie wyrzucaj jeszcze. Patrz.
Discorda to nie da.
Patrz.
Że przyjdzie Discord.
Ogólnie, bo się skapnąłeś, na szczęście, długo, długo to potrwało. Nagrywam taki sobie odcinek śmieszny.
Świetnie.
No, nagrywam sobie taki fajny odcinek, sprawdzam, jak cubehardowicze rekrutują. E, I czy się dostanę do jakiejś gildii.
A nie, jeszcze nie doszliśmy do końca, no to nagrywaj dalej.
<laughs> No i o, a już się skapnąłem.
My jeszcze tu logi sprawdzamy.
Już się skapnąłeś, to już będzie. Niech będzie, ale fa fa fajnie, że tak długo to trwało.
Mordo, my jeszcze do logów nie doszliśmy.
Spoko, ale już odkryłeś, już mam dość.
Ta?
<laughs> Już mam dość.
Aha, się przyznałeś, to świetnie.
Tak, przyznałem się, więc e, uważaj, uważaj na oszustów i ogólnie miłego. Dobra widzowie, no to sprawdzamy. Tutaj B T G się odezwało. Nie, Hity się odezwało.
No siema.
Dobra. No cześć, cześć.
Cześć, cześć. No dobra, no daj na Discorda, jakbyś mógł.
Dobra, jak najbardziej.
Już muszę sprawdzić, czy nie pisałeś ze Skyem o oszuście, czy z szesnastą topką.
Um, spoko. To co, prywatne wiadomości, tak?
Pisaj mi. No sprawdź Sky'a, jakbyś mógł.
Dobra. Mm, mm, mm.
dwudziesty dziewiąty zero dziewiąty. Dobra, weź szesnastą topkę.
Mm, szesnasta topka. To chyba on jest, tak mi się wydaje.
A to mój ziomek to.
On.
Czekaj, nawet sprawdzę.
To nawet nie pisałem w sumie.
Zaraz on. A ja jestem tym, co ci pieniądze wysyłał, wiesz?
A, o kurde.
Rosyjski pies. No nie wiem, sprawdź od lightów, no Orto na przykład.
O, to siemaneczko. E, orto, spoko. Orto.
A, tylko go powaliłeś, dobra.
Tak.
Yy, pokaż, wiesz, Discord gildyjna, jakie masz rangi.
No to dobra. Mm, no to tutaj pięć siedem.
Twój, twój.
E, no to na pięć...
No to wiem, wiem, że miałeś, wiem, że miałeś rangę, to tam.
Tak, a weterana tam tylko mam. Over, no to tu chyba mam, a to jest jeden osiem, to jest lider jestem.
No. Mhm.
Eee, hite nie, tu trybuna nie, gangsterzy, community, B T G tu nic nie mam, to tam kiedyś tam teraz składałem, no bo potrzebuję jakiejś gildii już, to mogę później to zamknąć.
Mhm. Mhm. No spoko, spoko.
Eee, co tu jest? Tangosy, co tu jest? Ja tu coś mam? Nie. Tak mi się wydaje.
Nie, chyba nie. Nie, nie widzę, żebyś miał.
Eee, Dory to też nie mam, bo bym miał coś otworzone. Mm, tutaj co jest?
Mhm. Fejty, Nemo.
Aha, gdzie są fejty, fejty? Nemosy to tu nie ma, nikt nie ma tutaj, to są widzowie jakby.
A, chyba ja.
No to, no.
Nie wiem.
Fe-, fejty to są ten, to w sumie mogę opuścić, to są sojusze, to, to, to w sumie mogę opuścić.
To, to wiem, Sojusza pięć siedem. No bo mieliśmy sojusz, wiesz? Z Fejty pięć siedem.
A, sp-, spoko.
Kiedyś.
Mm, hity, hity, no to tutaj nie mam nic.
G C P nie ma, to wiem. Kamashi gra jeszcze?
No, Kamashi jeszcze gra, no.
O kurwa.
Eee, <laughs> tutaj jakieś z Fortnite'a, Fortnite, Fortnite, no jeden osiem w sumie.
Mhm.
I w sumie to tyle.
Weź pojedź jeszcze trochę do góry. Weź trochę do góry jeszcze pojedź.
No.
I ten z tym profilem jeden trzy trzy siedem, do góry jeszcze.
No dobra. A, tu, tak?
O. No, no, no. Co to jest?
Mm, to jest od Scream Kinga yy, serwer.
Aha.
To jest po prostu, że napiszę ci kropeczkę, to
A, dobra, widzę, widzę. Widzę, widzę. No, że widzę, widzowie.
jest tylko widz. No.
No dobra, no niby ogarnąłem. Po-, pokaż jeszcze raz prywatną, jakbyś mógł.
Prywatne? Dobra.
No, no, no. Z kim tu pisałeś? Z Dedesiakiem pisałeś, widzę? Pokaż.
D D. D, gdzie jest D D? Bo ja go nie widzę.
Do góry, do góry, troszkę.
O tu. No.
O tu. A, taniego montażysty.
No, Ficzusiek.
Jesteś tanim montażystą?
Tak, jestem tanim montażystą. pięć złotych biorę za montaż.
Ile?
pięć złotych.
O kurwa. To przyda się. Przyda się na później.
Przyda się.
Będę pamiętał, czekaj.
<laughs>
Tani montażysta. No nie, Ficzusiek.
Tutaj.
Mamy Sylwa w gildii ogólnie, jak tam w ogóle.
O kurde.
Sylwa Puken. Wunża.
Sylwopuken poszedł do hita? A to dobrze wiedzieć w sumie.
No, a to już, to już dawno nawet chyba.
Mhm. A to nie wiedziałem, bo on miał chyba iść do T S N B, bo jak pięć siedem się tam rozpada, to właśnie miało pójść.
Mhm. Mhm.
A to, to chyba nie, nie, o, Chmański, co to jest jeszcze u niego?
Mhm.
Chyba nic takiego.
Wejdź jeszcze w Kamasiego, jakbyś mógł, jakbyś znalazł. Nie wiem, jak on ma teraz, kurwa, na Discordzie.
Mm. Kamashi?
Kamashi. Kiedy ostatnio?
czternastego, dwa dni temu.
Dwa dni temu. To byłeś już, tak?
Tak, byłem.
Kurwa, bo czytam to.
Na cosplayu, na cosplayu, no. Byłem na cosplayu u nich.
Nie? Mhm. Nie, bo w tym nie napisałeś, ile z nich byłeś. I dlaczego nie jesteś w hitach.
A to nie, nie, nie napisałem, to prawda jest chyba, czekaj.
A dlaczego nie jesteś wtedy?
No bo to cosplay, poza tym teraz ten ma fuzję, będzie jakaś z hitami. Teraz ma, ma być jeszcze więcej i będzie taka dziecinada, że to szok.
Aha. Aha. Znowu będą masówką.
No będą ma, masu, masówka hit.
Dwie, dwieście osób na krok. Yy, dobra, zaraz do ciebie wbiję na kanał, tylko coś się spytam.
Dobra. <laughs> Widzowie, bo się chyba udało. <laughs> Hitę tutaj nie ogarnęło w ogóle. <laughs> Dobra, jest, jest grubo, widzowie, jest grubo. No dobra.
Jest grubo. <laughs> Ja, ciekawe, czy ten, czy, czy się dostaje, czy się nie dostaje. Prawdopodobnie się dostanę, bo dwa dni temu tam jak się wybroniłem na cosplayu. O, halo?
Czemu cię już hit nie ma OlaFex?
Czemu? No, jakoś tak wyszedłem.
Czemu?
No, no bo na cosplayu byłem tylko, tak naprawdę. A poza tym teraz hity miało mieć fuzję.
Ej, pikujesz, Sylwo, pikujesz.
A.
<laughs> W C S gracie? Ej, ogólnie yy,
Nie.
W ligę.
teraz ma być yy, fuzja i to będzie taka dziecinada, że to szok.
Jaka fuzja? Kto tam idzie?
Nie, nie wiem, fuzję, jakiś no-name, bo ja tam miałem rekrutera, jakiś no-name napisał, że fuzja i jest, już odszedłem, bo to nawet gildii nie znam. <laughs> Będzie masuwa osiemdziesiąt osób.
Ja, ja też tam nikogo.
Ty też tam byłeś rekruterem, Sylwo, więc czy byłeś?
No.
Mhm.
Ja tam mam nadal rangi, a ty też tam masz, masz tam nadal rangi chyba. No masz.
No, no mam.
No ale
Dobra.
Kurwa.
nie, ja tam, ja tam nie będę chciał grać, to...
<laughs>
No nie wiem.
Mm. To co, jak z tymi...
Masz rangi w hitach?
Tak, mam.
A nie, Sylwo.
Ale co ja?
Masz rangi w hitach?
No tak, ale daj no to
A, ja wiem, ja wiem, spokojnie, Pawełek, już się nie pchuj.
<laughs>
Nie.
<laughs>
Sprawdzić, kto go rekrutował, kurwa. Czekaj, Sylwo.
Mnie nikt nie rekrutował.
A, Wunwel, no to kurwa logicznie.
Nie wiem, możemy, możemy zrobić...
Wunwel.
E, może ci się nie spodoba za bardzo, Sylwo.
Z żółtą kartkę?
A sprawdzałeś już Greenpeace jeszcze, nie?
No.
Pawełek?
Nie musicie mu sprawdzać, bo jest dobry.
Nie, dopiero co.
Tak? No.
No ja wiem, że jest dobry, bo ja się zdziwiłem.
Dobra.
No, co?
A Discorda sprawdzałeś?
Wszystko mi sprawdza.
No to jeśli ma, jest wszystko sprawdzone, to e, nad tym, czy dołączysz do gildii, czy nie, będzie odpowiadał Sylwo.
No.
<laughs> Co powiesz, Sylwo, to tak będzie.
Ale ty kurwa, nie wiem.
<laughs> Sylwo. <laughs>
<laughs> Sylwo?
A. No ja nie wiem, wydaje mi się, że chyba nigdy nie zrobiłeś nigdzie oszusta, ale kurwa no. <laughs> Simon.
Dobra.
No co?
<laughs>
No.
Nie wiem, co mamy do stracenia, no.
No to ogólnie kto może
Gówno.
W sumie nie mamy nic.
teraz patrzeć na ekran na Discordzie?
A, a czemu akurat hita?
Kto może... Pa-
Czemu akurat hita?
Ale czekaj, mo możecie?
Napisał, bo ogarniacie.
Tak.
Dokładnie.
<laughs> Ej, dobra, a możecie teraz Discorda zobaczyć jeszcze raz?
No proste, że tak.
Pokaż.
No, no, no.
Dobra, kto może? Ogólnie
Każdy.
widzicie oto coś?
No.
O,
Ogólnie.
No wyszło, widzowie. Wyszło wręcz idealnie, widzowie. Tutaj pogadałem z panami, jak to, jak to wyjdzie. <laughs> Więc mamy pierwszą gildię, gdzie teoretycznie bym się dostał, ale już powiedziałem im, że nagrywam odcinek. Dobra, lecimy do następnego.
Dobra.
Nie wiem, gdzie ten loadout jest.
E, siema, OlaFex.
Cześć, cześć. No to tam mówcie, co mam robić.
No, wiesz co masz robić, nie?
No to ekranik, tak? Dobra.
Może zacząć od tego.
Dobra. E, czekaj.
Ty, a ja ci skojarzę ko- skądś? Z jakiej ty gildii przychodzisz?
Z, z pięć, z pięć siedem.
Jakuba Bogusia.
Nie, teraz tak.
Dokładnie. A, ej, weźcie, weźcie napraw...
E, nie mogę dać ekranu.
Wiem, naprawcie to, bo na tym kanale się nie da tego robić. Mnie to zaraz powali.
No o co chodzi z tym?
Aha, okej.
Powiedz mi, co tam, co tam z pięć siedem jest?
No bo zawiodło cały czas i tutaj cały czas nie można dawać re- tego, streama.
Ale czemu? Co, co się dzieje, jak się daje streama?
No po, no po prostu uprawnień nie ma.
Po prostu wyłącza się stream.
Musicie mi dać uprawnienia do, do streamowania.
Zmieńcie w ogóle rangą, bo próbowaliśmy to wcześniej sfiksować, ale nie wiem, not working.
OlaFex?
Mm.
Tak?
Jak sądzisz, myślisz, że Sky by ch- chciał fuzję zrobić?
Mm, nie mam pojęcia, szczerze. W sensie...
Znaczy, jakie tam ogólnie nastroje w
Nie wiem.
Ale do kogo, do kogo?
gildii są?
Na, na, nastroje w gildii są takie, że każdy opuszcza. Ogólnie większość pięć siedem, które było tak naprawdę od czasów G C K, to poszło sobie do T S N B. I tak naprawdę jak, jak zaraz wam
Ty.
No widzę, że Kacperowski z G C K dawnych jest.
pokażę ekran. No, jak zaraz wam pokażę ekran, nie ma Rozpęda już pięć siedem, nie ma Ochmańskiego.
Ty, a... Y,
szesnastej topki nie ma.
No, szesnastej topki też nie ma, Ochmańskiego, Ulańca, Sylwa Pukena.
już zapomniałem, co miałem powiedzieć.
Ej!
Takich osób w sumie twarzowych pięć siedem.
Jak to się nazywa, aby to dać? Bo tego nie ma nigdzie, że stream.
Eee, share screen.
No nie ma, e.
Czekaj, ja to naprawię, bo wy macie jakiegoś tam.
No serio, są wszystko, naklejki, autki, wszystko.
Czekaj.
A, dobra, jestem tak głupi.
No tam chciałbym trochę ludzi tam z pięć siedem pościągać, żeby sobie grali u nas.
Co tam było? Kto tu pił? Tobir, możesz wyjść?
Więc OlaFex jakbyś się dostał, no to jakbyś tam miał jakichś fajnych kolegów, co są spoko graczami, to mógłbyś im proponować. Jakby mieli ochotę u nas grać.
No dobra. Dobra.
Tylko Mary to nie przy, przynosi.
<laughs> Mary?
He, Mary i Motylek.
A no to ona, ona gra? Tymotex? O tak, a z Tymoteksem co? Z Tymoteksem co?
Tymotex? Nie, nie mówiłem nic o Tymotex.
Ej, to jest
Mówiłem, że Team Motylek.
Ty, ale powiedziałeś jakiś Tymotex. Aha, Tymotex.
Nie, Team Motylek.
A no to co z Mary?
Ej, to jest priorytetowy rozmówca, czy co? Ej, nie ma tego nigdzie.
Tymotex to jest od busu.
Jak nie ma nigdzie, czekaj, bo coś tu zawodzi.
No nie ma!
Poczekaj chwilę, bo są problemy techniczne jakieś.
<laughs>
A, wiem!
Grubo.
Wy macie downa. Teraz, daj streama.
Wszyscy mają tutaj dawna.
A co, co, co?
Czekaj. Zobaczę, co zadziała, bo jak nie, to ja mam downa.
O, ma, działa.
Dobra, zadziałało.
Działa.
View channel, żeby pokazywało kanał wszystkim.
A.
Dobra. No to tak.
Chwilę.
Już pokazywać, już widzicie?
Ta.
No to, to mój Discord, Nerka, pięć siódemek.
Noga boli.
No to ja tam mam weterana w sumie. Czekaj.
pięć siedem to tam pierwszy się w sumie.
<laughs> Okej, okej. Discord zbiórek, over. To jest taka gildia jeden osiem, to mogę wam dać dowód taki,
Wiem, bo nie znam.
Prawdziwe overy, czy podróbki jakieś?
że... Podróbki.
Okej.
Eee, tutaj.
Czemu akurat nasza gildia?
O właśnie, tego się chciałem zapytać, psie.
Aha. <laughs> Okej.
Znaczy nie ty, nie ty, nie ty.
To było do Konrada.
Do Konrada, bo z tobą się, z tobą się jeszcze tak nie porozumiewam.
<laughs> No to ogólnie jak miałem z wami sojusze, z tego co pamiętam, to ogólnie mieliście nawet topkę, ogarnialiście. Chuj, że tam kilka osób mnie wkurwiało wtedy, ale nie, ogólnie topki były.
Kto, kto, z ciekawości?
Już nie pamiętam, ale było coś takiego, że jak kopaliśmy jakąś beczkę.
Znaczy ja pamiętam ogólnie, że się jebaliśmy się o perły.
<laughs> Aha, to chyba, że też. A jak beczkę kopaliśmy razem, to coś, jakieś akcje tam były, już nie pamiętam.
My w chuja lecieliśmy, wykopaliśmy głównie.
No właśnie.
No nie, ja, ja kopałem. Ja kopałem.
Dobra, ale ode mnie do gildii dużo osób, ale tam mało kto, ale byli tam pojedynczo sobie pamiętam.
Tak, to mówiła ty.
Aha.
Dobra, kolejne ważne pytanie. Dlaczego Mary to wieloryb?
No widzisz tutaj krak, yy, no.
Ty, a ty jesteś simpem Mary. Ja cię, ja cię stąd kojarzę.
Co? Nie, ja nigdy, <laughs> nigdy w życiu.
Jak z nią kiedyś to chyba ją lubiła.
No ale on ma taki, on ma taki deep voice, Mary by na niego leciała, mi się wydaje.
O. No. No widzisz.
Jak, gra, jak graliśmy w Valoranta, to coś mówiła o tobie.
No, Mary to w ogóle dużo o mnie mówi.
No bo ty masz taki deep voice, podo-, podoba się jej.
<laughs> No pewnie tak. Dobra, no to lecimy dalej.
Wieloryby tam lubią dźwięki wysłuchiwać.
Gildia Czyky. Masz nie...
Ona chyba, ona chyba myśli, że się sprzedajesz jako lektor na tym, na tym, nie wiem gdzie.
Mhm. Eee, Trybuna Szefów.
To w sumie możesz opuścić tam, gdzie napisać podanie.
No dobra.
Nie ma potrzeby.
Gildaczyky? Co to jest gildaczyky?
Nie wiem.
Czekaj.
Żelku.
Na pewno tak były takie rozwinięcia.
Czekamy na wpierdol.
Czekamy na... O tutaj.
Albo, <laughs> albo wy czekacie, że my.
Nieznajomy. Star...
Gildia Gogur? Poka Gildy Gogur.
Gogur?
No.
Możemy opuścić. Nie no masz,
Czemu możemy?
Klikaj to.
nie no masz. Eee, no to tutaj się dzieje, co się dzieje?
A co tu się dzieje?
Nic się nie dzieje. W sumie. Ja tu coś mam?
Pokaż rangę.
Mm, OlaFex. Nic nie piszę, nawet nie mam tutaj nic.
No też.
Ranga, kropeczka.
Dobra.
Niezweryfikowane.
No to co tu jeszcze jest?
Plany.
T pięć S N B. No to co? Off topiczek. No ogólnie strasznie dużo z pięć jeden tu teraz jest. A co wy możecie tutaj na transferach zobaczyć.
Datek? A, S N C się rozpadł, widzę.
<laughs>
A bo se poszedł. Tutaj tak.
Nie, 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 rozpadł się.
Rapid, Fire, Community.
Ale S F K poszedł.
Ale tam nie ma, nie ma kogo brać z tych S N C.
U, ale ten, papa pa tą bluzkę, jak napisał Jasio trzy trzy trzy. Poka to.
Paweł.
Lider Rzymów.
To, to, to. O mój Boże.
<laughs>
<laughs> O mój Boże.
Po co on to tło zrobił? To by było lepiej wyglądało bez tła.
<laughs> Nie wiem. Dobra.
Albo chociaż nałożyć na to. Albo dobra, nieważne, bo oni nie wiedzą, jak to się robi.
Gildia G C K. <laughs> Tak bym chciał, jakby to takie była reaktywacja.
Powiem ci tak, tak szczerze, bo ja długo grałem w ogóle G C K gdzie. Yy, Crazy Life trochę nie umiał tej gildii robić, bo jakby no co chwilę, nie wiem, zamykał, zmieniał tagi, nie wiem, tam chyba trzy tagi miał albo cztery.
No, to prawda.
No tak, yy, nie wiem, z Mejszem się jeszcze zebrał.
No Józefów też nie ma, nie?
No właśnie.
No niestety.
A ja, znaczy Józef, do Józefów tam miałem wyjebane, ale G C K to nawet szanowałem swego czasu.
No.
No szefy Sztosa, Dixerownia, Sentry.
O, widzę, że tutaj jesteś na...
A to for, Fortnite, Fortnite player, tak?
No dobra.
Już, to już Fortnite.
Fortnite player? A ty jesteś taki w Battle Royale player, czy ratowanie świata player?
Nie, Battle Royale player. Player.
Kurde no.
<laughs> No i w sumie to tyle.
Czekam, aż kogoś do gildii dodamy, kto chce grać w ratowanie świata, bo sam gram, bo głupi Nexi nie chce ze mną.
<laughs> No i co tam dalej? E, no, mówcie, P V.
P V.
No to...
O, L Q.
L Q?
Ty, jak to się nazywało, co masz na pasku, to takie V? Ten program, jak to się nazywało, to masz na pasku na tym.
A, Sony Vegas.
O właśnie.
Przemontowania. Ale płatny czy krak?
Mm, krak. Krak, krak.
No i...
Mm, prawilnie.
Montujesz coś?
<laughs> Montuję, ja nagrywam na YouTubie cały czas.
A CapCut nie jest lepszy na przykład teraz?
Yy, Masz na kanał?
Nie no, ma, nie, nie,
E, OlaFex podłoga.
Dobra.
No i tutaj co masz? Nic nie masz w sumie tutaj. Masz tutaj kolegę.
jakieś randomizery. Yy, a ten zero zero W M, bo kojarzę ten nick, nie wiem dlaczego.
Jakieś no L Q. Eee, to jest T S N B.
Na dole. A, no takiego kojarzę.
No.
Co to jest?
Mm.
Kiedy to jest? dwunasty dziesiąty, trzy dni temu?
dwanaście, dziesięć. No.
Tak, nie, no, nie, cztery dni temu.
Tak. No. dwieście szesnaście.
O, pięćset ponad subów, wow.
Hmm.
Mm.
Widzę, że tam buciki sobie wysłaliście jakieś Valorancik później może.
Tak, no jak kupiłem Jordany, to chłop się musiał też pofleksować.
Uuu.
Eee, no i co tam jeszcze jest? No chyba nic takiego.
Ochmański to kiedy dwudziesty drugi zero dziewiąty ostatnia wiadomość.
Plojsi. Jakiej on gildii jest Plojsi w ogóle?
Mm.
Dobra.
Nie wiem, on był w pięć siedem, ale teraz już nie wiem.
No, Wale był.
No, to nie trzeba.
Nie no, Dragon Survivaleu.
Tak.
Czekaj, czekaj, on gra... A, w Nemo chyba.
Nemo już. Już w Nemo.
Hyper nie coś pisze akurat.
Dobra, to dawaj wbijaj na S dwa.
Mhm.
Ej, Hyper chce czego mówno tutaj.
Zwaunurus?
Cały czas jedna reklama mi na Spotify wyskakuje.
Możemy z nim pójść liderówkę.
Yy, co mam wziąć? Duelsy, nie? Duels.
No,
E, nie, G T P.
A, G T P, dobra.
czekaj, mówię tak.
No i w tym momencie wbił Hyper, czyli członek Nemo. I takie słowa do Hypera. Yy, jeśli to Hyper oglądasz, to żebyś na edycji w trakcie nocki yy, padł. Choć wiem, że to jest niemożliwe u Nemo, ale żebyś po prostu padł i stracił wszystkie itemy. No, no niestety troszkę. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt Hyper, napiszcie w komentarzach. F. Grubo.
Wolę sprawdzać, czy ludzie potrafią mieć refy, a nie jak się potrafią ruszać.
No, Hyper. Czekaj, X, czekaj, czekaj, czekaj.
Okej. O,
Ale że pójdziemy z
Znowu.
siema Hyper.
nim liderówkę po prostu.
Gra Hyper.
Hejo.
A co tu, a co tu Hyper?
Na inny kanał Konrad
To czekaj, jest kanał.
Nie wiem, on jest chyba od Dory. Tak mi się wydaje.
No, no tak, ale co on tu robi?
Dobra, niech będzie.
Nie wiem. Nudzi mu się w życiu.
A, bo myślałem, że cię tutaj zawołali. Jako coś. Widzę, że oni tam jakieś pogadanie robią. Dawaj na tego, na S dwa.
Daj suba, proszę. Nie masz psy mi dać suba. No daj, no daj, no mordeczko. Daj suba.